Do punktu rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi. Proszę o zabranie głosu przewodniczącą Komisji Edukacji, Sportu i Turystyki panią Annę Gołofit.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w imieniu pani Anni Gołofit ja wystąpię.
Proszę bardzo.
Komisja Edukacji, Sportu i Turystyki czy przy trzech głosach za i jednym głosie przeciw wystąpiła z inicjatywą uchwałodawczą w sprawie rozpatrzenia skargi Międzyzakładowej Organizacji Związkowej N S Z Z Solidarność Pracowników Oświaty i Wychowania w Stargardzie Szczecińskim na działalność dyrektora Bursy Szkolnej w Stargardzie Szczecińskim. Dziękuję.
Czytają, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, czy Pani Przewodnicząca, czytając uzasadnienie, w ostatnim zdaniu jest napisane, mając powyższe na uwadze, we wskazanych obszarach uznaje się wniesioną skargę za bezzasadną, a w pozostałych kwestiach skargę uznaje się za zasadną. W uzasadnieniu nie ma, nie ma określone, które to obszary. Ja bardzo bym chciał, żeby były przytoczone, w jakim zakresie czy w jakich obszarach skargę uznajemy za zasadną. Dziękuję.
W tej części, którą kuratorium uznało za zasadną i zaleciło pewne tutaj działania, uznaliśmy również za zasadną. Jak chodzi o tą część dotyczącą kwestii działań wobec związków zawodowych, tutaj nastąpiła kontrowersja i była rozdzielność zdań. No ale w rezultacie tak właśnie zostało powiedziane, mając powyższe na uwadze, we wskazanych obszarach uznaje się wniesioną skargę za bezzasadną, w pozostałych kwestiach skargę uznaje się za zasadną. Myślę, że tutaj pani, która była przewodniczącą komisji powołanej do spraw zbadania, może zabrać głos. Bardzo proszę, jeżeli chce się wypowiedzieć.
Jak w uzasadnieniu żeśmy przedstawili, trzy razy byliśmy na, że tak powiem, z całą komisją w bursie. Jest no, sytuacja, że tak powiem, bardzo trudna. Rada Pedagogiczna wspólnie z dyrekcją jest bardzo poważny konflikt, w związku z tym proponujemy mediatora z zewnątrz. Natomiast odnośnie skargi dotyczących związków zawodowych wyjaśniliśmy, że dostaliśmy odpowiedź, że związki zawodowe wystąpią na drogę do prokuratury, na drogę sądową, w związku z tym odstąpiliśmy od tej, z tego, bo trudno nam udowodnić, jeśli organa ścigania i prokuratura stwierdzi, że skarga jest zasadna, to po prostu zostaną pociągnięte, wyciągnięte konsekwencje. Natomiast wnioskujemy o mediatora w związku, jak powiedziałam na wstępie, że jest sytuacja konfliktowa między gronem pedagogicznym a dyrekcją.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jeżeli skarga dotyczyła trzech punktów i trzy punkty były rozpatrywane przez szacowny zespół, to w trzech punktach zespół powinien się wypowiedzieć jednoznacznie.
Co, gdzie, jak. Natomiast jeżeli w projekcie, który nam został przedstawiony, nie ma wymienionych tych punktów, trudno się odnieść do tego, do tej skargi. Bo osobiście dla mnie trudno jest głosować w tej chwili, nie wiedząc do końca, czy komisja rozpatrywała w ogóle punkt mówiący o łamaniu ustaw o związkach zawodowych, który był przedstawiony w tej skardze. Bo tłumaczenie, że związek kieruje jeden punkt z, ze skargi do prokuratury, bo, bo ma takie prawo. Poza tym, że napisało skargę do starostwa, to może również i skierować pozew do prokuratury. Ale to komisja powinna ocenić, czy to, co wskazano w tej skardze, jest zasadne, czy niezasadne. I to wymagało rozpatrzenia. Uważam, przepraszam to bardzo mojej koleżanki, że tutaj jest niedopracowanie ze strony komisji.
Proszę bardzo. Pan Zbigniew Łuczyński.
Trudno nie zgodzić się tutaj z panem Józefem, gdyż jest fachowcem od związków zawodowych, ale jeżeli pan uważa, że komisja społeczna jest w stanie rozwiązać ten problem, no to chyba wszyscy się mylimy. Szanowni Państwo, ale nie będę na temat tego się opowiadał, tylko chciałbym powiedzieć, że zaangażowanie dzieci w ten konflikt przez co niektóre grupy jest to chwyt poniżej pasa i takie coś to powinno być napiętnowane i wypalone do gołego ciała. Nie wolno takie rzeczy robić. Szanowni Państwo, to, to można powiedzieć jeszcze raz. To było wielkie chamstwo wobec tych osób, które dzieci angażowały w ten konflikt. Dziękuję.
Proszę bardzo. Pan Rutkowski.
Ja bym chciał doprecyzować te wnioski komisji. Komisja wnioskuje o mediatora. To jest wniosek do zarządu, wniosek do dyrekcji, do zarządu i z, rozumiem, z budżetu powiatu miał, miał być ten, miałby być ten mediator wskazany, tak? Panie starosto, czy dobrze rozumiem? Znaczy nie, no jak będzie, będzie to, ja wiem, będzie to uchwała Rady Powiatu, to rozumiem, że zarząd dostanie do wykonania, dlatego chciałbym się dopytać pana starostę, czy jest gotowy na mediatora. Okej, dziękuję bardzo.
Czy ktoś jeszcze z Państwa? Proszę bardzo, pan Zdzisław Rygiel.
Czy panie przewodniczący, panie starosto, Wysoka Rado. No zdaje się, że to uzasadnienie nie do końca wyczerpuje kwestii dotyczącej wprost skargi, jaka została złożona, bo nawet czytając ten ostatni zapis, gdzie w części uznaje się tą skargę za zasadną, to tak naprawdę wczytując się w to i czytając kilka razy to uzasadnienie, ja naprawdę nie jestem w stanie znaleźć tych kwestii, które właśnie uznajemy za zasadne. I w ogóle rozpatrując skargi, powinniśmy się kierować tak naprawdę i pracować w systemie tak zwanym zero-jedynkowym. Jeżeli mamy, my nie powinniśmy w ogóle się wdawać w kwestie związane z atmosferą pracy, z tym, co się dzieje w, na terenie danej jednostki, która podlega kontroli. My mamy kon- konkretną skargę z wyznaczonymi, określonymi obszarami. I w tym systemie powinniśmy działać. Powinniśmy stwierdzić, czy rzeczywiście zostało naruszone prawo, czy jest bezczynność, czy zostało bezczynność, no nie zarządu, bo skarga była na, na określoną osobę. Czy zostały złamane, złamane prawo, jeśli chodzi o ustawę związkową, czy, czy nie. I w taki sposób powinna być no, załatwiona cała ta sprawa. No, no, przyznam się szczerze, że naprawdę trudno, trudno jest głosować nad tą uchwałą.
Proszę bardzo i po raz ostatni pan Józef Stachowiak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w związku z tym, co słyszałem od poszczególnych radnych, proponuję oddalenie tej uchwały do ponownego rozpatrzenia przez komisję. Przez komisję, która to rozpatrywała, bo taka jest, taki jest nasz statut.
Proszę bardzo, pani Ewa Węgielnik.
Komisja, która rozpatrywała, poświęciła prawie dwa tygodnie. Siedzieliśmy tam parę godzin ze wszystkimi pracownikami, prowadziliśmy rozmowy. Nikogo żeśmy nie pominęli. Uznaliśmy, że skarga jest niezasadna. Zasadna jest w części drobnej tej, co kuratorium zgłosiło. O, po prostu ustalanie przykładowo do drugiego lutego wszystkie dokumenty są potwierdzone przez związki zawodowe. Związek Zawodowy Solidarność nie miał żadnych uwag do dyrektora przy podziale nagród, przy, przy Radzie Pedagogicznej, przy wszystkich komisji, przy wszystkich, że tak powiem, podziału funduszu socjalnego. Natomiast od drugiego lutego zaczął się, zaczął się konflikt. Możemy wyciągnąć wnioski dlaczego. Dlatego, że zbliża się konkurs dyrektora. I dlatego komisja uznała, że w części skarga jest niezasadna i nie zmieni przynajmniej na dzień dzisiejszy zdania. Głosowaliśmy, było trzech do jednego.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w tej sprawie? Dobrze, przystępujemy do głosowania.
To, był to nie jest wniosek o wycofanie z obrad sesji czy przesunięcie. To jest po prostu głos w dyskusji, uznaję. Jeżeli pan radny chce złożyć formalny wniosek o cofnięcie tego, proszę bardzo.
Ponawiam formalny wniosek o wycofanie, cofnięcie tego wniosku do Komisji Oświaty.
To znaczy całej uchwały, rozumiem, tak?
Projekt, projekt tak, ca, całego projektu uchwały.
Projektu uchwały.
Do, do ponownego rozpatrzenia, tak jak mówiłem.
Dobrze. Kto jest za przyjęciem wniosku o wycofanie projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi i ponownym skierowaniu go do pod obrady Komisji Oświaty? Proszę o podniesienie ręki. jedenaście osób. Kto jest przeciw temu wnioskowi? osiem osób. Wniosek w takim układzie przeszedł. Projekt uchwały wraca z powrotem pod obrady komisji.
Panie Przewodniczący, chciałbym zadać pytanie, czy jest możliwość, by tą skargę N S Z Z Solidarność na działalność dyrekcji Bursy mogła być rozpatrywana przez inną komisję, ze względu na to, że większość naszych członków komisji macha głową i mówi, że ma dość tej rozpatrywania tej skargi.
Proszę bardzo, czy ktoś z Państwa... Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja chciałabym powiedzieć, że faktycznie czuję się troszeczkę zniesmaczona tym głosowaniem i chciałabym tylko powiedzieć, że naprawdę dużo pracy nasz zespół kontrolny wniósł, żeby z tą skargą się zapoznać, żeby po prostu wyczerpać wszystkie możliwości, jakie można było jako radne tam jakoś zrozumieć całą tą sytuację bardzo trudną. Na pewno Państwo wiecie, jak tam jest i, i tu nie ma co nad tym nawet dyskutować dłużej. Tylko chciałabym podkreślić, że jeżeli ma to być zespół znów trzyosobowy, to ja absolutnie nie będę pracowała w takim składzie, bo uważam, że trzy osoby, jeśli one mają ponownie rozpatrywać tą skargę, nie są, nie mogą, nie dadzą rady, bo tam jest taka wielowątkowość. Ja po prostu przyjeżdżałam do domu i myślę, my pozostałe panie tak samo z bólem głowy, mimo że bardzo dużo nam wyjaśnień też udzielała pani wicestarościna, za co bardzo dziękujemy pani Iwonie Wiśniewskiej, bo bardzo wiele rzeczy tu w starostwie nam wyjaśniała. I prosiłabym, jeżeli ona, bo już została cofnięta z powrotem do naszej komisji, to albo pracujemy w zespole pięcioosobowym, albo poszerzamy o jeszcze inną komisję, bo naprawdę to nie jest łatwa skarga do rozpatrzenia, bo ja w trójkę na pewno nie będę pracowała w, w takim zespole, to wszystko. A poza tym chciałabym jeszcze, myślę, że Państwo radni mają tu na uwadze jeszcze to, bo tam, o ile pamiętam, to było masa tych materiałów, że do każdego z tych argumentów, do każdego z tych zarzutów, a tam było chyba osiemnaście, mamy jako komisja ustosunkować się oddzielnie, tak? Bo ja to w ten sposób już teraz rozumiem, że do każdego z zarzutu oddzielnie musiałaby się komisja ustosunkować, bo to, co jest w uzasadnieniu, jest może, może niewyczerpujące, i, ale na pewno, na pewno, na pewno pracy było bardzo dużo. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, skoro w bursie szkolnej stargardzkiej jest tak wielki konflikt, to ja proponuję zarządowi ogłosić reorganizację, wypowiedzieć wszystkim umowy i na nowo przyjąć bez wichrzycieli. Dziękuję bardzo.
Rozpirzyć patołajstwo, które tam mąci.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, odniosłam potrzebę wypowiedzenia się na temat bursy i tutaj zgadzam się z panem radnym Zdzisławem Ryglem. Jeśli chodzi o kontrolę z organu prowadzącego, to rzeczywiście dokonaliśmy takich czynności kontrolnych i w sposób zero-jedynkowy te uwagi, które podniesione, te zastrzeżenia, które zgłosiła organizacja związkowa N Z Z Solidarność, rozpatrzyliśmy. I tak jak w przypadku udzielania dodatków motywacyjnych, przydzielania godzin nadliczbowych czy gospodarowania środkami funduszu Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, nie mieliśmy zastrzeżeń. To leży w gestii dyrektora i pozwólmy dyrektorowi być dyrektorem. Natomiast pojawiło się jedno zastrzeżenie dotyczące kwestii organizacji posiedzeń Rady Pedagogicznej i rzeczywiście tam pracownicy, którzy kończyli swoje obowiązki dyżuru, pełniąc je w nocy, musieli pozostawać na czas obrad Rady Pedagogicznej i tu ze swojej strony zasugerowaliśmy działania, które pozwoliłyby osoby, które pełnią dyżur nocny, wyłączyć z toku rad pedagogicznych albo zostawić im dowolność wyboru. Więc w tym względzie dokonaliśmy działań zero-jedynkowych. Nie jestem, panie wiceprzewodniczący, panie Łukaszu, za terrorem i, i taką groźbą, którą pan zapowiedział w stosunku do pracowników. Przyznaję, Sytuacja w bursie jest sytuacją bardzo trudną, środowiska mocno skonfliktowanego i myślę, że po naszej stronie leżą też działania, które pozwolą tą sytuację rozwiązać. Szanowni Państwo, jak byliście dzisiaj świadkami, jak pan starosta czytał przebieg naszych działań w zakresie prowadzonych posiedzeń zarządu, powierzyliśmy dwa stanowiska dyrektorom, do których funkcjonowania, zarządzania placówkami do tej pory nie mieliśmy żadnych zastrzeżeń i te osoby, te stanowiska zostały im powierzone do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Natomiast w stosunku do dyrektora bursy, w związku z tym, że wpłynęły pewne zastrzeżenia budzące nasze wątpliwości, również ocenę etyczną, którą trudno jest tutaj wymierzyć i w sposób zero-jedynkowy potraktować, no jest już kredyt taki zaufania wypowiedzony w postaci uruchomionego i taki, i taki wniosek, i taki projekt uchwały postawię na czwartkowym, czyli jutrzejszym posiedzeniu zarządu, wdrożymy postępowanie konkursowe. I liczę na to, że w gronie osób, które zgłoszą się i podejmą działań związanych z przystąpieniem do konkursu, uda nam się pozyskać osobę, która mimo tych zapowiedzi, mimo całej tej sytuacji, która jest sytuacją ogólnie znaną, podejmie się ogromnego wyzwania i bardzo trudnej pracy. Dziękuję.
Może ad vocem po prostu ja nie wiedziałem, że, nie da, że będzie ogłoszony konkurs, że to już ja rozumiem, ale że jest po prostu ku końcówce ten okres pani dyrektor, tak? Dziękuję.
Czy, proszę bardzo.
Będzie to dobry przykład, że jeżeli pani dyrektor nie jest po naszej stronie, to trzeba ją wykończyć, ale nie o tym chciałem mówić.
Ja odnoszę takie wrażenie, że panie tam weszły na tą kontrolę i chciały dojść do źródła konfliktu i go rozwiązać. Być może po prostu za, za dużo panie na siebie założyły tych, nałożyły tych zadań. Yy, moim zdaniem wystarczy naprawdę przeredagować to uzasadnienie i, i na tym się skończy yy, cała praca komisji. I jeszcze jedno.
Żeby zakończyć już bursę, mam prośbę do zarządu, żeby ten konkurs na dyrektorkę, dyrektora jak najszybciej został rozstrzygnięty, bo uszy mi się obija, że ma być w sierpniu. Żeby ten konflikt zakończyć, to żeby jak najszybciej ogłosić konkurs na dyrektora i rozstrzygnąć temat i temat się chyba zamknie, bo o to idzie walka, mi się wydaje.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja jestem pedagogiem z prawie czterdziestoletnim, no nie prawie, bo dokładnie z czterdziestotrzyletnim stażem pracy. I tutaj została wciągnięta młodzież w ten konflikt, co jest faktycznie fatalną sprawą, to jest karygodne, to jest, to jest przerażające. I nie wiem, czy jeżeli teraz się ogłosi konkurs, czy znowu ci młodzi ludzie nie zaczną ściągać znowu radia, prasy, telewizji i zacznie się cała kołomyja od nowa. Czy nie po prostu poczekać, dać tej pani dyrektor, co to zmieni, miesiąc czy dwa. Niech się zaczną wakacje, młodzieży nie będzie, ze spokojem zrobić konkurs, nie będzie problemu. Ja mam taki wniosek i prosiłabym o rozpatrzenie go przez, ewentualnie przez zarząd. Dziękuję.